Nieznajomość prawa nie zwalnia z obowiązku jego przestrzegania. A ponieważ prawo bywa bardzo zawiłe, taka nieznajomość może słono kosztować. Ten program ma Ci pomóc w miarę bezpiecznie poruszać się w meandrach prawa. Jest czyn przestępny, musi być reakcja organów powołanych do ścigania sprawców. Co czeka tych, którym nie po drodze z prawem? Witam w studiu mecenasa Tomasza Wójcika. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Kto może nas zatrzymać i na jaki okres czasu?
Panie redaktorze, y, y, zatrzymać co do zasady y, mogą nas y, instytucje, które są uprawnione do tego, takie jak Policja czy Straż Graniczna, y, C B A, Centralne Biuro Antykorupcyjne. Y, Wówczas, jeżeli zostaniemy zatrzymani y, przez na przykład policjanta, y, no to y, do czterdziestu ośmiu godzin możemy być przetrzymywani na komendzie. Do tego czasu prokurator musi złożyć do sądu wniosek o tymczasowe zastosowanie środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania. Po złożeniu takiego wniosku sąd ma dwadzieścia cztery godziny na wydanie decyzji w tym zakresie, czy taki środek będzie stosowany, czy też nie. Po upływie siedemdziesięciu dwóch godzin od momentu zatrzymania musimy zostać zwolnieni. Nawet jeżeli byłyby podstawy do zastosowania tymczasowego aresztowania, zatrzymana osoba musi zostać zwolniona.
Jeżeli sąd nie zarządzi.
Jeżeli sąd nie zdąży wydać y, orzeczenia w tym zakresie.
I co wtedy? Można żądać pięćdziesięciu tysięcy odszkodowania?
Y, przysługują y, środki zaskarżenia zatrzymania. Sąd bada, czy, czy były podstawy do zastosowania y, zatrzymania. Y, czy uzyskalibyśmy pięćdziesiąt tysięcy? Myślę, że raczej nie. Bardziej bym tu celował w parę tysięcy złotych.
Jest w prawie taka instytucja jak zatrzymanie obywatelskie. Na czym to polega?
Zatrzymania obywatelskiego może dokonać każdy z nas i zatrzymanie obywatelskie polega na tym, że w momencie, kiedy widzimy osobę, która popełnia przestępstwo, w trakcie jego popełnienia, czyli na, na gorącym uczynku, możemy taką osobę zatrzymać lub bezpośrednio po popełnieniu tego przestępstwa. I tutaj istotne jest to sformułowanie bezpośrednio po, czyli jak no, widzimy uciekającą osobę, ruszamy w pościg, możemy ją zatrzymać. Natomiast no, nie może mieć miejsca sytuacja, że się dowiemy, że y, sąsiad dwa dni temu obrabował sklep monopolowy, a my postanowimy go zatrzymać. Nie, no wówczas powinniśmy poinformować o tym organy ścigania i, i policja dokonałaby tego zatrzymania.
Czy można tu jakiejś przemocy użyć?
No jeżeli nie wykona on polecenia, nie zatrzyma się i będzie stawiał opór, no to jest na pewno konieczne na przykład, nie wiem, czy wywrócenie takiej osoby, obezwładnienie do czasu przybycia policji. No, wszystko zależy od sytuacji, jak sąsiad będzie się zachowywał.
Kiedy sprawca staje się podejrzany?
Sprawca staje się podejrzanym w momencie, kiedy postępowanie przygotowawcze wchodzi w drugą fazę, czyli fazę ad personam, wówczas kiedy zostają mu przedstawione zarzuty. I od tego momentu osobie takiej przysługują prawa, prawo do obrony i wówczas no, może on czy, czy skorzystać z prawa obrońcy, może zgłaszać wnioski dowodowe. Od tego momentu może on podejmować działania w celu obrony swoich interesów.
Prawo do obrony rozumie tutaj, że chodzi o prawo do obrońcy, bo w sumie bronić się może w każdym momencie.
Również i o to, natomiast między, na prawo do obrony składa się również zasada domniemania niewinności. Polega ona na tym, że do momentu, kiedy nie będzie wydany prawomocny wyrok w sprawie, każdy jest uważany za osobę niewinną. Jeżeli chodzi o prawo do obrony, no to klasyczny przykład jest oczywiście prawo do obrońcy. Podejrzany czy też oskarżony może ustanowić obrońcę z wyboru, bądź też może otrzymać obrońcę z urzędu, jeżeli na przykład nie stać go na poniesienie takich kosztów lub stan jego zdrowia wskazuje na to, że powinien posiadać takiego obrońcę.
Czy zatrzymany, a później ewentualnie podejrzany musi zeznawać, czy może odmówić?
Podejrzanemu przysługuje prawo odmowy składania wyjaśnień. Może składać wyjaśnienia, ma prawo nie odpowiadać na poszczególne pytania. Generalnie pomiędzy wyjaśnieniami a zeznaniami jest taka różnica, że no, czy to podejrzany, czy oskarżony no, może mijać się z prawdą. Na tym polega składanie wyjaśnień. Po prostu korzystając ze swojego prawa do obrony nie musi ani przedstawiać dowodów z których wynikałaby jego wina, ani też nie musi odpowiadać na, na poszczególne pytania.
A świadek?
Ze świadkiem jest trochę inna sytuacja. Co do zasady świadek może odmówić składania zeznań tylko i wyłącznie wówczas, gdy łączy go więź z osobą podejrzaną czy też oskarżoną już na etapie postępowania jurysdykcyjnego. Na przykład mąż, żona, rodzic, dziecko. W takiej sytuacji może on powiedzieć, że nie będzie składał zeznań w tej sprawie. A drugim uprawnieniem, jakie przysługuje świadkowi, jest uchylenie się od odpowiedzi na dane pytanie, jeżeli miałby narazić siebie albo osobę najbliższą na odpowiedzialność karną czy karno-skarbową. Jeszcze uchylić się od odpowiedzi na pytanie może na przykład obrońca wówczas, kiedy obowiązuje go tajemnica. No jak i ksiądz, jeżeli obowiązuje go tajemnica spowiedzi.
Mówiliśmy o przedstawieniu zarzutów, ale niekoniecznie sąd musi tego delikwenta aresztować. Może go wypuścić na wolność, a czy jest możliwość podjęcia jakichś takich środków, które by no, spowodowały, że on nie będzie miał możliwości popełnienia przestępstwa, czy powiedzmy kontaktu?
Mhm. Kodeks karny i kodeks postępowania karnego przewidują zastosowanie tak zwanych środków zapobiegawczych. Są to środki, dzięki którym można zagwarantować prawidłowy tok postępowania karnego. Mogą to być środki wolnościowe bądź izolacyjne. Izolacyjne, no, tymczasowe aresztowanie, które jest stosowane y, przez sąd, natomiast y, wolnościowe środki zapobiegawcze, no na przykład dozór policji, zakaz opuszczania kraju, y, zakaz zbliżania się do, do danej osoby. To są y, środki, które można zastosować w celu umożliwienia prawidłowego toku postępowania karnego.
Jeżeli sąd podejrzewa, że no, podsądny mija się z rzeczywistością, no coś tam jest nie tak.
Mhm. Tak, rozumiem, rozumiem, panie redaktorze. Generalnie są jeszcze przewidziane tak zwane środki zabezpieczające. Do tych są one stosowane wówczas, kiedy nie można skazać osoby popełniającej przestępstwo w związku ze, z jego stanem psychicznym, który wyłącza możliwość skazania go i Wówczas jednym z takich, takich środków jest na przykład elektroniczna kontrola miejsca pobytu, czy też terapia lub terapia uzależnień. To są wolnościowe środki zabezpieczające, natomiast środkiem izolacyjnym na pewno jest pobyt w zakładzie psychiatrycznym. Jeżeli chodzi o środki stosowane w, przy skazaniu osoby, no, można również powiedzieć, że na przykład środki karne w postaci zakazu sprawowania jakiejś funkcji, czy na przykład zakaz stadionowy, no to są takie środki, można je nazwać zabezpieczającymi, natomiast no, środki zabezpieczające takie sensu stricto to są te środki, o których mówiliśmy, ta elektroniczna kontrola miejsca pobytu, terapia, terapia uzależnień, no i pobyt w zakładzie psychiatrycznym. Regułą jest, że nie wskazuje się okresu stosowania takiego środka, na przykład przy umieszczeniu w zakładzie psychiatrycznym są badania przeprowadzane co jakiś czas i, i jest badane, badany jest stan psychiczny osoby osadzonej. Natomiast no, z góry nie można nigdy wskazać, ile taka izolacja będzie trwała. Chodzi o to, aby społeczeństwo było w jakiś sposób chronione przed, przed sprawcą, który zgodnie z przepisami nie może zostać skazany.
Podejrzany, niezależnie od tego, czy zostanie aresztowany, czy nie, no musi do jakiegoś finału dotrzeć. Jaki jest następny krok po przedstawieniu zarzutów?
Kolejnym krokiem jest oczywiście postępowanie przygotowawcze już w tej, w tej fazie ad personam i wówczas no, możemy składać wnioski dowodowe. Dysponentem takiego postępowania jest prokurator. Kolejnym krokiem jest przesłanie przez prokuratora aktu oskarżenia do sądu. Wówczas dysponentem postępowania jurysdykcyjnego jest sąd.
Po przedstawieniu aktu oskarżenia podejrzany staje się...
Oskarżonym.
A jak to jest w przypadku kodeksu wykroczeń? Bo tam nie ma takiej...
W przypadku kodeksu wykroczeń mamy wniosek o ukaranie, natomiast osoba, która, wobec której ten wniosek był złożony, jest nazywana obwinionym. Chodzi o procedurę co do oskarżonych. Mamy procedurę określoną w kodeksie postępowania karnego, natomiast co do obwinionego postępujemy zgodnie z normami kodeksu postępowania w sprawach o wykroczenia.
Zapada wyrok, ktoś dostaje rok, powiedzmy, do odsiadki i co dalej? Idzie od razu siedzieć? Jak to wygląda dalej? Czy jeszcze ma jakieś środki?
Czy ten wyrok jest prawomocny?
Karę, wyrok sądu pierwszej instancji nie jest prawomocny. Sąd powinien pouczyć oskarżonego o tym, że w terminie siedmiu dni może złożyć wniosek o sporządzenie uzasadnienia takiego wyroku. Jeżeli ten wniosek złoży, to wówczas od momentu, kiedy otrzyma on wyrok z uzasadnieniem, upływa, biegnie mu termin czternastu dni na złożenie apelacji. W tym terminie może złożyć apelację do sądu okręgowego w celu zbadania prawidłowości wyroku sądu pierwszej instancji. Dopiero w momencie wydania wyroku przez sąd drugiej instancji wyrok ten staje się prawomocny. Istnieją jeszcze tak zwane nadzwyczajne środki zaskarżenia, natomiast mowa tu na przykład o kasacji do Sądu Najwyższego, natomiast wyrok jest już prawomocny w momencie wydania orzeczenia przez sąd drugiej instancji. No, należy złożyć po prostu wniosek o, o wstrzymanie wykonania tej kary do czasu rozpatrzenia kasacji.
A jeżeli skazany nie złoży wniosku o uzasadnienie w ciągu siedmiu dni, czy później nie złoży apelacji?
W momencie, kiedy nie złożymy apelacji w przewidzianych ustawą terminach, wyrok sądu pierwszej instancji staje się prawomocny, no i wówczas sąd przesyła takie orzeczenie do Wydziału Wykonania Orzeczeń Karnych. No i później możemy spodziewać się poczty wezwania do odbycia kary pozbawienia wolności.
Dziękuję bardzo. To dzisiaj wszystko.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam na kolejny odcinek w Meandrach Prawa.